No cześć kochana, pytałaś mnie o efekty po stosowaniu bioelektrod, co się u mnie poprawiło jeszcze oprócz tego, że nie mam tego bólu kręgosłupa i głowy. No powiem Ci szczerze, że bardzo dużo, ale myślę, że najważniejsze, co naprawdę bardzo, bardzo mnie cieszy, to jest ustąpienie mojej alergii. Ja jestem alergikiem na metale ciężkie, głównie mam na chrom, na nikiel, no i jeszcze tam tworzywa tekstylne, no i jeszcze owady błonkoskrzydłe. No troszkę tego jest. W sumie to też jestem po wstrząsie anafilaktycznym i już od kilku lat zawsze musiałam jeździć wszędzie ze sobą z adrenaliną, bo rzeczywiście nawet jeżeli jest jeden jakiś <laughs> owad gdzieś w okolicy, to on sobie mnie znajdzie spośród całego tłumu i oczywiście, że mnie sieknie. Nie wiem, jakoś je tak po prostu zawsze przyciągałam od dziecka. Natomiast co teraz zauważyłam? Przede wszystkim to, że mogę z powrotem nosić biżuterię. I to jest no po prostu rewelacja. Od pewnego czasu, już kilku lat, nie mogłam w ogóle jej nosić, bo oczywiście na początku robiły mi się takie sino-zielone jakby obwódki na przykład wokół pierścionków, prawda? A później rana, a uszy mi bardzo, bardzo puchły, nie mogłam dojechać na imprezę, natomiast no, jeżeli jakikolwiek łańcuszek na szyi, to byłam cała po prostu w plamach, w krostach i tak jakby też spuchnięta. Więc używałam tylko i wyłącznie, no mogłam po prostu stosować u siebie gdzieś tam, użytkować jakąś biżuterię bardzo wyjątkowej jakości, czasem coś z Eliksy, chociaż nie zawsze. No i oczywiście gdzieś białe złoto, ale też nie każde. No więc powiem szczerze, było to bardzo ciężkie, upierdliwe, zwłaszcza jak była jakaś impreza i chciałam sobie gdzieś tam założyć coś fajnego, coś co pasowało do całej kreacji, to po prostu no, nie dojechałam nawet na imprezę, a mąż od razu mówił ściągaj to, bo już wyglądasz coraz gorzej. No i oczywiście co jest jeszcze innego, co zauważyłam, my mamy właśnie co jakiś czas taki weekend w lesie i od pewnego czasu zauważyłam, że nawet jeżeli coś mnie ugryzie, jakiś komar, czy jakaś meszka, czy coś, to mi to nie puchnie. To mi się to nie rozprzestrzenia na od razu, prawda, nie robi mi się taki odczyn, tylko rzeczywiście po prostu czuję, że coś mnie użarło, widzę w tym miejscu jakąś kropkę i na tym koniec. Czyli mam też wrażenie, że przy tych owadach błonkoskrzydłych na pewno jest dużo, dużo lepiej. Będę siebie obserwować, natomiast uważam, że no jest to coś po prostu niesamowitego, bo ta alergia też dawała mi mocno popalić.